Ry. Siema, witamy wa witam was w kolejnym odcinku i znowu jest ze mną Kubuś. A ja mam dawna.
Siema.
A, mam dawna, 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 dawna. trzysta sześćdziesiąt.
No dobra.
No, mamy najlepsze bronie w grze, już jakie są. Znaczy no, najlepsze wypadające z bossów, może tak. Kuba ma taką tarczę, która jest głupia, a ja mam takie fajne miecz, takiego smoka mam namalowanego, nie?
Ale... Dobra. Ale pomyśl, że później...
O, takiego smoka, widzicie? Takiego...
Pomyśl, że później są challengery.
O, chodź, chodź, dawaj tu. Ja tutaj muszę pokazać ludziom. Chodź tu.
Pomyśl sobie, że później są takie challengery, z których też są, w których też są chyba bossy.
O, no, widzicie. No dobra, co my tu mamy? Cicho. Patrzcie, dwa miliony czterysta trzydzieści dziewięć, no chyba cie... dziewczynko. Dobra. Weapons, no tutaj mam jedną lepszą, ale co tam? Już nic poza tym. Może wam pokażemy moje, może wam pokażę.
Ale pokaż...
Mój pyro ma ogara normalnie.
Ja wam pokażę moją tarczę, wiem, bo piękna, ładna, fajne obrażenia od ognia, dobra.
Po dwadzieścia pięć wali normalnie.
Mój, jak to twój po dwadzieścia pięć? Oś ty głupia.
No, tak samo jak twój. Ha, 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 jestem lepszy.
Nie, mój po dwadzieścia trzy.
Dobra. I teraz...
Mój po dwadzieścia trzy. Patrz, jaka ta tarcza jest szybka.
I teraz wam pokażę, patrzcie. Tu du du dun dun tu du du dun dun tu du du dun dun du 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 dun dun du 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 dun dun du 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 dun.
Co pokazujesz?
Moje sety.
Super. Dobra, idziemy?
Dobra.
Jaki poziom? Medium.
No, najprawdopodobniej trzeci.
Ale medium.
Poczekaj, ja tutaj ludziom pokazuję.
Dobra, medium.
Ogarnij się. Poczekaj.
Easy, medium, hard.
Ten, ten wy... Cicho! Ten wypada z bossa przedostatniego. Jest, są trzy bossy. Ten wypada z takiego dużego elektrycznego. Takie o, ura, podwójne to ma, nie? Dla maga przynajmniej. Ja wam mówię wszystkie dla maga, bo innych wam nie, nie opowiem.
Ja wam pokażę. To wypada z pierwszego bossa. Takiego demona.
A teraz wam pokażę, co...
demona. To wypada z drugiego bossa, takiego goblina jakiejś tam machiny i...
Ale załóż na siebie.
No dobra, namówiłeś mnie. Już pokazuję. Tak to...
I to wypada z pierwszego bossa.
To wypada z pierwszego bossa, co mam na sobie. Tak się broni.
Pokaż, Kuba. Pokaż mi.
No patrzysz, widziałeś, a nie, nie widziałeś. I tak walę. Wolno i słabo, no ale na małe levele jest bardzo fajna.
No a to wali... To wali też podwój, pod, podwójnymi szybko całkiem.
Dobra, to, to wypada z drugiego bossa, to już to pokazuję.
Ból.
To jest taki goblin w jakiejś tam maszynie. To jest ten taki z Dawn of War'a. Ty nie grałeś, to nie wiesz. Czy podobny. No to dobra. Tak wygląda i atakuje tak. No też nie najlepsza broń, ale no mały level, dobra. I pokażę, no to z trzeciego to już widzieliście co. Yy, czyli ta moja tarcza.
Kuba.
I ten diabełek, sam co to, sam aniołek.
Kuba.
No.
Podekspisz.
Nie. Dobra, idziemy?
<laughs> No chodź, chodź. Dobra, dzisiaj będziemy robić mapkę, nie, mam nadzieję, że was nie załamę moim angielskim. Max Quartz, Quartes.
Brawo! Trochę ci nie wyszło, ale dobra. Hard, easy, medium, hard.
Ty byś to powiedział tak. My, A, G, U, S, Q, E, Q, R, T, R, S. Ty byś tak to powiedział, także i tak jestem lepszy.
Dobra, spoko. Ja wiem, ja wiem, zawsze. Dobra, jaki poziom, nie? Easy, medium, hard.
Weź jakikolwiek, ty tam wybierasz.
To biorę easy.
Kuba jest lepszy, to easy pewnie weźmie.
No, ja, ja wezmę easy. Nie, żeby pokazać, jak to wygląda na takich słabszych poziomach. Później będziemy mogli przejść to na takich fajniejszych. Oj, tu się zaczyna głupi poziom z tym. Czy głupi, no. Zaczyna się ciężej, bo latają głupie smoki. Smoki są strasznie głupie.
Które, które dla maga są banalne.
No ale dla woja jak trzeba do nich podbiec. O, masz manę, ty będziesz budował.
Ahaha. I tak bym budował.
No tak, ale ty zbudujesz przy krysztale i wiesz, nie, smok nie dojdzie. Dobra, to ja pójdę tam. Tak to wygląda. O, tu uważajcie na lawę.
Jeżeli wciągam, to przepra... Jeżeli wciągam nosem, to przepraszam, no ale mam katar ciągle.
Nie wciągasz.
Tak, Kubusiu, a ty brałeś dzisiaj?
Sraj się.
Oczywiście trzeci raz już to nagrywamy, bo pierwsze dwa razy albo Skype miał ze sobą problemy, albo coś.
Tak, trzeci raz.
Dawaj manę.
Dzisiaj trzeci raz. Czy teraz trzeci raz? Nie dzisiaj, tylko teraz. Dobra, zbuduj elektryczną i ognistą.
Przesuń się. Za gruby jesteś.
Wiktor. Wiktor był budowniczy teraz. To ja będę hammer miał G.
No G naciśnij.
To tylko jedną?
Sio tam, sio tam po lewo, nie stać mnie na więcej. Tam po lewo, tam.
Ja idę na środek. A, tam, dobra.
Ja pierdykam.
Chciałem iść na środek, a to mi zajął środek.
Brawo. Co ty włączyłeś w końcu?
Dobra. Easy, żeby pokazać, no nie?
O, pokażę, na, na jednego hita go mam.
A ja pokażę mojego Pyro. Mój Pyro bije słabo.
Kuba się po prostu boi na większy poziom włączyć.
Nie, no mogę na hardzie.
Ja mogę pajrem po prostu przebiec.
Tak, ja też. A ja mogę włączyć na hard. Bo na i ten taki na in coś tam to jest hardkorowy, a...
I coś tam, ja pierdykam.
No jak, no nie wiem, nie pamiętam, jak się go czyta. Ale...
Ta, ty nie pamiętasz jak się czyta, ty nie wiesz jak się czyta.
No tak, no nie wiem, no nie pamiętam, nie wiem, sorry, pomyliłem się. Wybacz. Wiktorze, wybacz. Wybaczcie mi. To się już więcej nie powtórzę, obiecuję.
Nie.
Chodź tatu. Kieleszcze.
A jeszcze jeden. Dobra.
Jaki jeden? Li, li, nie dość, że mówić, to jeszcze liczyć nie umiesz, no.
Tak. Ty to jesteś po prostu tak wygadany.
Bo ja cię zawsze na wizji gaszę. Ha, ha, ha.
Nie, ta, boję się ciebie, ała, nie bij. No i z drugiej strony.
Kurde.
<laughs>
Chciałem doskoczyć.
Tego się bójcie, tej śmiesznej lawy.
Było...
Było blisko, było blisko.
Było blisko. Było blisko.
Ale wciąż daleko.
Kurna.
To Wiktor znowu padłeś?
Teraz było bliżej.
Ten, no nie, ten będzie się rzucał teraz na kaskadera. To będzie tak w kółko. Masz.
Aha, i jeszcze warto wspomnieć, że jak wpadniemy do lawy, to nam nie zabiera many.
No właśnie. Ale chyba jak jest normalna runda, to już zabiera.
Ej, po co mi to dałeś jakiegoś... Dobra, nieważne już.
A już może zbudowałeś?
No, jeszcze, jeszcze jestem w trakcie.
Nie, no to zbuduj na górze ogniste.
Buduję.
To jest góra, nie? No ale dobra. Góra jest tam wyżej.
No tak, to jest góra.
Tam wyżej, wyżej tam.
Góra ta... Góra jest tam wyżej, na serio nie.
No nacisnę G.
Czy to naciskaj G. Ale ja ci nie nacisnę G.
Nic jaki on jest wredny i chamski.
Tworzę.
Ty jesteś twórczy dziecko.
No, ja, ja, ja mam ambicje.
Ambicje i co tam wiesz. Brawo. Ja boję się tego dużego zielonego orka.
Nagrywam, no wiesz. Odrabiam.
Wiktor, dobra, i tak cię słychać.
Dobra, kurde, mama do mnie wbiła. Czy lekcję odrabiałem?
O. No dziecko malutkie lekcję, lekcję zrobiło.
Walnę ci.
Spoko, czekam.
No jutro się akurat w szkole nie widzimy.
Widzicie, Wiktor na wagary chodzi.
Nie, jestem chory.
O ta, o ta, ta, no normalnie, nie, żebyś tam nie umarł czasem nam.
No grać nie mogę, tak?
Widzicie, jak on siebie kalekę robi? A mój pyro jest strasznie...
To się nakamerowało.
A mój pyro jest strasznie agresywny.
O, róż Jacka, ale słabo. A ja może następnym razem będę grał kimś innym.
Ten już jakąś postać wyekspił.
Jaki level i kto? A spróbujesz warriorem, to pożałujesz.
Nie wiem. To po co tym, tym debilem grubym, któremu gacie widać?
No to bardzo fajnie się cieszę. Dobra, widzę ostatniego i go zadźgam. Brawo.
Ej kurde, ten jak macha tą różdżką, to prawie że wpycha mi w tego, w laptopa, tak wypycha właściwie z laptopa. Jakkolwiek to zabrzmi.
O, teraz będą smoki, które wam pokażę. Nie zabijaj smoków od razu. I ulepszyłem ci.
Dobra, zabiję od razu.
Hmm. Nie, chcę pokazać, nie?
A ja nie chcę pokazywać.
<laughs> Głupi jesteś. Ty głupia dziewczynko jesteś, głupia.
Bo ty myślisz, że jesteś taka fajna.
Nie myślę, to wiem. Oj, laga mam.
Przyznałeś się, że jesteś fajna.
Coś laga złapało.
Właśnie Kuba, może ci w końcu oddam ołówek, bo mama ma mi kupić. H B, B jeden i B dwa.
Ja znam to wszystkiego.
No i musi mi kupić blok techniczny i parę gumek. Tak, takich zwykłych do ścierania gumek, spokojnie. Żeby nie było.
Nie wiem, czy zasłużyłeś na manę. Ulepszę sobie twoją wieżę.
Co ulepsz?
A tu jest ten mini boss. Mini, mówię o tym mini. Wiesz którym?
Nie.
No i nie słychać cię, laga masz. Powiedz coś.
Nie. Tak wygląda. Mówię coś przez cały czas.
No to umiem mieć takiego laga. No to go.
Tak wygląda smok. O, ładny.
O, ładny. No i nie ma smoka.
O, i mieczyk jest. Był.
W lawie, nie?
Co?
W lawie, nie? O, odporny na ogień.
Nie. U mnie w kieszeni.
Aha, jak są, jak są odporni na ogień, to bardzo niedobrze. No tak tam trzydzieści razy mniejsze hity. No widzicie, jaki to jest kradziej?
Ja pier...
Ja mu ani jednej różdżki chyba jeszcze nie zebrałem.
A ja zbieram Kubie wszystko.
Mm.
A poza tym i tak tutaj aż tyle nie zarobisz, to wiesz.
Nie, nie chodzi o to, ale nie, w sumie lepszy od mojego nie będzie. O, tak leci smok i zobaczcie, jak go wieża zdejmie. Ale nie, bo wieże które są takie dla leszczy i go nie zdejmie. Zostaw go, Pyro, zostaw. Aha. O, i tak właśnie smok pada. Taka to była ciekawa historia.
A my dzisiaj grę przeszli, przeszliśmy.
Ja ci mówię, że nie, bo są dalsze chaptery i tak dalej, i tak dalej. Mamy jeszcze bonus.
Ale to już są bonusy.
Mamy już bonus, jeszcze bonus level do przejścia, którego nie próbowaliśmy nawet przejść. Właśnie mamy bonus level.
Tak ogólnie to przeszliśmy. A jutro będę nagrywał z Simsów coś.
Ja gram obok, ale na szczęście nie nagrywam.
W co grasz obok?
No Sims, jak ty grasz, to też gram, nie?
A może jutro nagram, jak ciebie nie będzie?
Dobra, idziesz... A nie, jutro nie idziesz do szkoły. Dobra, go, bo to nudne jest. To budowanie całe.
No wiem. Kuba, już dwanaście minut nagrywamy.
No. Boże, mówiłem coś. Pamiętasz?
Co?
Jak obiecałem, że jak wspomnisz coś o czasie, bo przecież mamy...
A, Kubuś ma problemy emocjonalne i mówi, że nie mów, że ten, że nagrywamy, bo my mamy, bo my już limitu nie mamy i to wiocha będzie.
Nie, tak nie mówiłem, no ale dobra.
Eee.
O, patrz, idzie obronić swój kryształ. Widzicie, jakie smoki są wredne? Ten jest na pewno odporny na pioruny, dlatego bije ten.
Idź. To idź go zabij.
Nie, będę patrzył. No będę patrzył akurat. Mój kolega go pokochał. Nie, bo Wiktor mówi o czasie, jak mamy limit do dwudziestu pięciu minut, albo go w ogóle nie mamy.
Jaki limit?
No, nagrywania, nie?
To ty mówiłeś, że mamy do dwudziestu pięciu minut, ja myślałem, że już nie mamy.
Nie, mi się wydaje, że mamy.
Będzie trzeba zobaczyć.
No właśnie.
Ja mam taki jeden filmik, który nie musi być na YouTube, ale może. To zobaczę, czy się uda go przesłać, czy się...
O czym?
No, na, na Steam Fortress jeden trwa ponad dwadzieścia pięć minut.
Aha. Ze mną czy bez?
No, bez ciebie nie nagrywam.
To musiał być filmik zaawansowany.
Domyśl się.
No to musiałeś w trans chyba wpaść.
Czy ty jesteś moim magicznym przyjacielem?
<laughs> Twoim magicznym przyjacielem z Team Fortress.
Za wszystkiego ty jesteś.
A Dungeon Defenders, Team Fortress. Ty jesteś moim, Wiktor, ty jesteś moim.
Dzień, dzięki. Jakby to Bremu powiedział.
A właśnie nie wiem, kto to jest.
No, ty nic nie wiesz. Ale założę się, że każdy, kto mnie ogląda, to wie. Aha, i oczywiście link do widoku Kubusia w opisie.
No i do Wiktora w moim opisie.
Ale ty masz zjechane, bo ty nie masz na full, a ja mam na full ekran.
Co mnie ma na full ekran? Czego tam chcesz ode mnie?
No nie masz na full ekran, ty.
No nie, nie możesz kliknąć na full ekran.
Znaczy, no ty nie masz full ekranu, masz po bokach ucięte.
Co?
W ogóle według mojego Google Chrome to masz zielone, <laughs> ale dobra. Znaczy, tam jest jakiś błąd.
Dobra, no. To Google Chrome, słuchaj się dalej, daleko zajdziesz.
Nie chcę mi się naprawiać, niech się ulepszy. Normalnie ten smok to jest magiczny. Taki nasz magiczny przyjaciel.
Zabiję nas. Jeszcze sześciu.
Widzę jednego. Pięciu, no to ostatni.
Jeszcze jeden.
To teraz będzie ten wielki, gigantyczny, straszny, w ogóle co, coś tam dalej, coś tam dalej boss.
No jest, muszę.
Boże, boimy się.
Żeby się nie posikał.
A i powiem jeszcze raz, że na multi ma, jak się gra w dwie osoby ma dwadzieścia tysięcy H P, jak się gra w jedną osobę ma dziesięć tysięcy H P. Jak się weźmie na singiel wejdzie. Dobra, no to go.
Ulepszam, poczekaj.
Super, normalnie straszny. To go?
Nie. Poczekaj, ulepszam. Osiem czy dziewięć? Czy pięć? Chyba pięć.
To ja tą drugą ulepszę. Dobra, to go.
Ulepszysz?
Ulepszyć mam?
Ja ulepszę już zostaw.
Dobra, to ulepszę tam jedno. To ulepszę tutaj te dwie główne takie, czy co to to jest. Brawo.
To jak tu ulepszysz te dwie główne, to ja tam mogę jeszcze jedną tą główną ostatnią.
No te dwie tutaj, gdzie ja stoję, tu. O tu, są ulepszone na, do, żeby teraz czterysta ma.
No to ja mówię te na górze.
To tutaj na górze to nawet tam nikt nie dojdzie, oprócz smoka.
Dobra.
Dobra, nic go i już, nie.
Ja orka biję się.
Ja orka biję się.
Ja biję.
Ja biję.
Ja.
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 Ja. Bijemy go razem, nie? No to już w ogóle dwie sekundy zejdzie.
Sio, ja biję.
A, w tamtych drzwiach se poszukaj, dobra? Dobra, no to weź go, no bij se go, weź go na klatę. Padniesz od razu.
Poczekaj, bo mi tutaj...
Dobra, daj mi go też bić, bo... Ej, on już padł.
No co ty byś chciał?
<laughs> Wielki, straszny, znów mi miecz ukradłeś.
No szybszym, szybkim trzeba być.
Ale ja pierw oglądam itemy.
A to jest taki mały wybuchający, którego jak się uderzy, to ginie. No kurde. Głupi pyro zabij.
Słuchaj, nie każdy jak go uderzy, to on zginie.
O, smok.
A smoczki są... Na początku są strasznie denerwujące, później wieżyczki mają na hita, albo my mamy go na hita. Ale pamiętajmy o tym, że w późniejszych levelach smoki są na przykład czarne. Są silniejsze. Gobliny później mają na przykład po tysiąc trzysta H P.
Te gobliny też już są silniejsze, bo na początku było innego koloru.
Ale one mają różne, są niebieskie i zielone. Ale niczym się nie różnią. Nie, później w tym y, poziomie, co my byli, biliśmy, to były gobliny po tysiąc trzysta H P.
No to ja teraz wam pokażę coś fajnego. Nie wiem, czy, czy już to pokazywałem na wizji.
No pokaż skilla.
Ja oczywiście nikogo nie trafiłem, bo Kubuś mi musiał zasłonić. Kubuś musiał wszystkich pozabijać.
Jezus. No właśnie, ja wszystkich killuję, a nie to, co ty bawię się.
No ale to jest dobre, jak jest dużo.
No to na tej mapie łącznie jest czterysta, no to...
To mam a ty się bawisz. Ej, no do lawy wpadłem przez bugi.
Bugi, bugi, oj biedny, biedny Wiktor, oj biedny, oj, oj już.
Pobijecie.
No, no dawaj. Wiesz, że mam się na dwa, wiesz, że mam się na hita. Na hita ci mam.
No kurna, no głupie bugi, znowu wpadłem do tej lawy.
Ej, ja mam się na hita, geniuszu.
Ta jasne.
Od ognia walę trzysta dziewięćdziesiąt.
Znowu. No jestem odporny na ogień.
Ktoś taki głupot dziewczynku napowiadał. Nie, no dobra, Wiktor, spokój. Jeszcze sześciu. Albo i trzech.
Trzech.
Oh, mam jednego, ale przez, przez przypadek go zabiłem.
A ja mam trzech.
Widzę jednego i, i nie widzę nikogo. No to co, skończyliśmy level?
Nie zdążyłeś.
Tak, skończyliśmy level. No Wiktor, już, już kasa już biegnie. Jak pies na kiełbasę. A spróbujesz mi ukraść miecz? No słabe. To ja ci pokradnę wszystkie trzy różdżki.
Kurde, głupie lagi.
Zaraz.
Tu nie było miecza. No, tu nie było miecza.
Dobra. No co, kończymy odcinek powoli.
No dobra, to dzięki za oglądanie.
A czekaj, jeszcze, jeszcze muszę su-, ja zapraszam na kanał Wiktora.
Zapraszam na kanał Kuby.
Jeszcze słówko, komenty i subskrybuj miło widziane. Na pytanie odpowiemy w sprawie dużej ilości gier. No może nie każdej gry.
Nic nie słychać. Ej, jakoś umarło, nawet nie wiem jak.
To powtórzę. <clears throat> Komenty i subskryby zawsze miło widziane. Pytania w sprawie różnych gier na pewno odpowiemy. No może nie na pewno, bo niektórych gier nie znamy.
W, wobec tych gier, które, z których nagrywamy let's playe. Może tak, no dobra, to dzięki za oglądanie, siema na rapa.
Nara.